Yo, tu Nero, witam was wszystkich w następnym materiale z gry Bloody Roar. No i przyszedł czas na kolejną postać w trybie właśnie Arcade Mode. W poprzednim materiale graliśmy sobie Longiem, Tygrysem. Przyszedł czas na ten dolny rząd, więc w tym materiale zagramy sobie Bakuryu. Dobrze, pierwszym przeciwnikiem będzie właśnie Greg. Ok. Dobrze, tak więc coś o Bakuryu, żeby tutaj wspomnieć. Więc jego prawdziwe imię to Ryuzo Kato. Jego bestią jest Kret, co ciekawe. Jest on właśnie zabójcą dla korporacji Tylon. I wszystko, czego chce osiągnąć w życiu, to być najsilniejszym Zoanthrope, jaki kiedykolwiek istniał. I żeby to właśnie osiągnąć, wkłada właśnie swoje ciało w wiele eksperymentów Tylona, aby po prostu się wzmocnić. I przez to właśnie jest taki silny i potężny. Warto też wspomnieć, że pracuje właśnie jako najemnik dla tej korporacji wraz z Longiem i właśnie Foxem. Dobrze, tak więc pokrótce coś tam wspomniałem o tym Bakuryu. Teoretycz-, teoretycznie jest on najszybszą postacią, tylko że bardzo ryzykowną. Widać po nim, że jest on e, jakimś ninją, czy coś tego typu. W ogóle jego styl to właśnie takie ninjutsu. Cyk, ten cios jest bardzo śliczny wręcz. Fajnie wygląda. I myk. Takie dobicie jeszcze przeciwnika. Oj, bardzo nieładnie Yugo z twojej strony, że... No ej, przestań. Pyk, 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 dobrze. Oj! <laughs> Oj, na styk, jeszcze tutaj udało się wyrzucić tego Yugo.
Dobra, kolejny przeciwnik będzie to Long. Panowie się przywitali w ten sam sposób ze sobą. Oj, tutaj unik. Muszę właśnie częściej używać tych takich sidestepów, bo w ten sposób też można unikać właśnie, właśnie, właśnie co po niektórych ciosów. W ogóle z tego co pamiętam jest chyba opcja wyłączenia tego. I myjek do góry. <laughs> Dobra, pierwsza runda za nami, elegancko. Naprawdę, im więcej gram w tą grę, tym po prostu chciałbym, żeby tej, żeby ta gra po prostu była dalej kontynuowana albo jakoś zremasterowana, czy coś tego typu. Z tego co mi wiadomo, to Konami ma wszelakie teraz prawa właśnie do tej gry, więc coś tam mogłoby z tym Bloody Roar zrobić. Z tego co też udało mi się wyczytać w ogóle, to ponoć Konami właśnie coś tam wspomniało, że kombinują właśnie, ale to już było parę latek temu, więc coś no, panowie, no i panie, moglibyście się postarać, bo naprawdę, co jak co, ale tego typu bijatyk, no, no nie ma, tak? A mogłaby być to naprawdę fajna bijatyczka, tak? Nie dosyć, że trzy D, więc no poziom trudności mógł być troszeczkę trudniejszy. Gierka też zarazem ciekawsza, bo wiadomo, nie, nie każdy lubi bijatyki dwa D typu Street Fighter, Guilty Gear i tym podobne. Wiadomo, graficznie też by to wyglądało dosyć spoko. Ten rzucik też jest świetny, masakrycznie wygląda. No, no, no i ten sam system tych, tych bestii jest naprawdę mega ciekawy, więc no w tej gierce naprawdę jest mega potencjał. I myk za plecami, pięknie. A nie, nie, nie zabiło go, szkoda, szkoda.
I w ogóle ta gra też ma duży potencjał, żeby właśnie być taką gierką turniejową, tak? Jakby było nowsze wydanie tej gry oczywiście. Więc, więc no, kurczę, kurczę, no, pieczone. No mogli, mogliby naprawdę. No ja bym łyknął takiego nowego Bloody Roar, jak pelikan dosłownie. Pięknie wszystko na plecy Fox dostaje. Niepotrzebnie tutaj się obracał. Za cholerę nie potrafię właśnie tego ciosu Foxem wykonać. Wiem, jaki jest początek jego, ale potem bym musiał sobie podejrzeć na internecie, czy w ogóle są jakieś kombinacje pokazane. Z tego co wiem, do Bloody Roar dwójeczki, bo jest oczywiście dwójeczka, która też pojawi się na kanale, która ma już bardziej troszeczkę rozbudowany ten, te story, ze względu na to, że postacie mają w zasadzie fakt faktem, no, e, czytane dialogi, tak, czyli mamy tekst, który musimy sobie czytać, więc no będę miał dużo do tłumaczenia niestety. <laughs> No ale no coś tam się ogarnie. Dużo co prawda postaci nie ma, tak jak i w pierwszej części, więc luźniutko. Więc tego Bloda dwójeczkę sobie też ruszę. Właśnie, w ogóle nie wspomniałem o tym, że Bakuryu, jak można przypatrzeć się na jego czoło, posiada jakiś znak. Nie mam pojęcia w ogóle, co to jest za znak. Ogólnie bardzo ciężko znaleźć wszelakie kombinacje, e, kombinacje, Boże, co ja gadam, e, informacje na temat właśnie tej gry. Fakt faktem coś tam poszperać poszperałem i znalazłem po angielsku, więc trzeba było sobie to przetłumaczyć. Ale właśnie na temat, temat, temat tego tatuażu, że tak to nazwę, no to no nic nie ma. Może gdybym posiadał oryginał z książeczką, co nie, bo oczywiście w PlayStation jeden, a w szczególności w tym pierwszych oryginałkach, no to jednak te książeczki były bardzo, bardzo grube. Fakt faktem one były mniejsze jak te z PlayStation dwa, co nie, ale no troszeczkę stron tam było, tak? Fakt faktem, no też wiadomo, że to w kilku językach było.
Ale no twórcy zawsze, zawsze się postarali, co nie? Wszelakie informacje na temat postaci, w co po niektórych nawet bijatykach mamy wszelakie kombinacje rozpisane. Także no fajnie, fajnie, fajnie sobie coś takiego poczytać. <laughs> Jak ja to mówię, poczytać na kibelku, co nie? I myk, dobra. Króliczek będzie następny do pokonania. No ale nie, no naprawdę, jak ja gram w tą grę, to tak się jaram. No sam ten system z tymi, tymi, tymi właśnie tymi bestiami jest naprawdę mega fajnie zrobiony, fajnie wykminiony, więc no no ja pochłaniam tą grę dosłownie jak pelikan. Dobra, pierwsza runda. Pyk, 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 nie, ten, ten rzut, ten, no, no co po niektóre tutaj ciosy też są naprawdę mega kozackie. I pyk, plecki, tak jest. Oj! Może jakbym bliżej podszedł, to bym oberwał od właśnie tej bestii, kiedy postać właśnie się zmienia, tak jakby ma możliwość odepchnięcia przeciwnika, taką chwilową tarczę ma. Dobra. Alice pokonana. O, właśnie tutaj może będzie widać ten tatuaż. Okej, Mitsuko następna. Następna do pokonania oczywiście. <laughs> Co ty sobie wyobrażasz? Nie ma takiego bicia. Pyk i w górę lecisz. Aj, nie wykorzystałem tego. Szkoda, szkoda. Zmiana strony. Pyk i na plecki. Elegancko. Ach, tymi prądami, prądami. Niczym dosłownie Mishimy w Tekkenie. <laughs> Rzucik od razu na start. Gdzie, gdzie, gdzie z tym tyłkiem, ty, Mitsuko? Nie wolno tak.
No właśnie mówię, że ta bijatyka miałaby fajny, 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 fajny ten. No w sensie chodzi, chodzi mi o to, że e, kiedy by to była właśnie bijatyka turniejowa, no to mega potencjał by to miało, tak? Właśnie kiedy jesteśmy w bestii, mamy inne dodatkowe ciosy, inne warianty, więcej kombinacji, co po niektóre ciosy wybijają w górę, no naprawdę, tutaj w ogóle co, co teraz wykminiłem, tak? Tu jakaś teleportacja, no, no nie, no to mi się mega grało na turniejach, mega oglądało i w ogóle naprawdę świetna gra, jeżeli nie graliście, to polecam wam zagrać w tego Bloody Roar. W ogóle jest to mój pierwszy Bloody Roar, z którym miałem do czynienia. Ile mogłem mieć wtedy lat? W podstawówce byłem, w pierwszej albo w drugiej klasie. Tak jest. O, proszę, można sobie stronę zmienić też. Świetnie, świetnie. Gdzie tutaj? Dawaj tą Uriko. I myk. Jeszcze mnie trafiła. Ja. Najgorzej. Dobra, jest bestia. Ta chimera. Dobra, nadział, nadzi <laughs> nadziała się na piąstkę. Rzucik. Pyk. Dobra. Mam bestię w razie czego, więc gdyby było groźno, to trzeba jej użyć. Albo po prostu teraz użyję, żeby mieć troszeczkę większe obrażenia. Oj! Myk, dobra. Ech, tego ciosu nie lubię. Trzeba kucać. Na samym po... pierwszy cios trzeba kucać i blokować. Oj! Kucaj. No, dosłownie masz piksel życia. Wow, ale fuks. Dobra. Jeszcze chyba za rękę wy wypadła. Dobra, zapraszam was do filmiku końcowego Bakuryu.
No i tak właśnie kończy się żywot Bakuryu. Przez to właśnie, że było przeprowadzane na nim tyle eksperymentów, żeby niby był tym najpotężnym Zoanthropes, przez właśnie Tylona oczywiście, no to jego ciało nie wytrzymało tych eksperymentów właśnie, no i się rozpuścił. Więc no, tak właśnie wygląda historia Bakuryu. I to było tyle ode mnie, jeżeli chodzi właśnie też o tą postać. No i cóż, standardowo oczywiście moja gadka na pożegnanie. Czyli dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Ja byłem Nero, także dzięki za uwagę. Zapraszam Was również do innych materiałów na tym kanale. Trzymajcie się ciepło, na razie, cześć i yo!